Witam podczas kolejnego spotkania z mediatorką, która będzie dzisiaj opowiadać o miłości własnej. Miłość własna, pojęcie górnolotne, które dosyć często pojawia się przy okazji medytacji oraz rozwoju własnego i dosyć często można usłyszeć o miłości własnej, czym ona jest i dlaczego jest taka ważna. Ja jak zwykle opowiem o miłości własnej z perspektywy własnych doświadczeń oraz doświadczeń moich klientów. I postaram się podać kilka przykładów, dlaczego miłość własna jest ważna oraz jak rozumiem to pojęcie miłości własnej. Miłość własna nie oznacza bynajmniej egoizmu, pewnego rodzaju nastawienie tylko ja. Ja jestem ważna, ja jestem ważny i tylko i wyłącznie to, co myślę i to, co robię, jest istotne i ma znaczenie w życiu. Miłość własna nie jest również, moim zdaniem, czy nie powinna być rozumiana jako daleko posunięta asertywność, która polega na tym, że liczymy się tylko ze sobą i patrzymy tylko na własne pragnienia i oczekiwania. W związku z tym, czym jest miłość własna, która rozwija relacje, która rozwija przede wszystkim człowieka i czyni go kreatywnym i sprawia, że dzięki miłości własnej przyciąga ludzi, których chce przyciągnąć i zwykle są to właśnie ci ludzie, których pożądamy, czyli szczęśliwi, dobrzy, otwarci, kreatywni, mili. Podam Wam pewien przykład. Otóż wyobraźcie sobie osobę, która jest bardzo empatyczna i ma takie altruistyczne podejście do życia. W każdej sytuacji, w każdym miejscu jest gotowa każdemu pomóc. Na każde zawołanie, dosłownie w każdej sytuacji, gdy tylko ktoś poprosi tę osobę o pomoc, ona rzuca wszystko i jest gotowa natychmiast służyć. Taki człowiek to skarb. Chcielibyśmy mieć w swoim gronie takiego przyjaciela, nieprawdaż? Lecz ja zetknęłam się z taką sytuacją, ponieważ podczas mediacji często informowałam klientów, że jak najbardziej jestem do dyspozycji, mój telefon jest zawsze czynny i rozumiałam, że czasami pojawia się potrzeba, żeby porozmawiać albo żeby podzielić się wątpliwościami i niekoniecznie te wątpliwości pojawiają się między 8 a 16 w ciągu dnia. W związku z tym wyrażałam takie przyzwolenie, wręcz zachęcałam moich klientów, aby odzywali się do mnie i informowali, co się dzieje. Chodziło również o to, aby zapobiec pewnym sytuacjom, które mogłyby zagrozić mediacji, czyli zarządzać ryzykiem. Zapobiec sytuacjom, gdzie ktoś ma wątpliwości albo porozmawiał z kimś innym, kto wzbudził te wątpliwości i czekanie na przykład od piątku do poniedziałku mogłoby sprawić, że zachwiałaby się motywacja tej osoby, a o motywacji będę mówiła w kolejnych podcastach, które się niebawem ukażą, lecz mówiłam także i w poprzednich podcastach, jak bardzo jest ona ważna i że tylko zmiana motywacji zmienia nastawienie, oczekiwania i przekonania w dłuższej perspektywie. Zatem zarządzając swoją własną sprawą, zarządzając ryzykiem w swoim własnym zawodzie, Dawałam przyzwolenie ludziom, aby w razie potrzeby odzywali się do mnie. Lecz wtedy jeszcze nie wyznaczałam tych granic, nie stosowałam do końca miłości własnej, ponieważ uważałam, że każdy w jakiś sposób domyśli się, że nie można pewnych granic przekraczać i nie spodziewałam się, że jak najbardziej w dobrej wierze ludzie będą te granice przekraczać z absolutną ochotą. I co się wydarzyło, zresztą wcale nie tak rzadko. Otóż klienci telefonowali do mnie o godzinie 23, o godzinie 1 w nocy, telefonowali w sobotę, w święto, w niedzielę, telefonowali z samego rana i nie przyjmowali komunikatu, że w tej chwili nie mam ochoty rozmawiać albo że jestem zajęta. Wczoraj mówiłam o poczuciu winy. We mnie rosło ogromne poczucie winy, że skoro pozwoliłam na taki kontakt, no to wyrażam pewnego rodzaju pretensje albo sama zaczynam zaprzeczać samej sobie, no bo przecież pozwoliłam na takie telefonowanie i chciałam zarządzać tym ryzykiem właśnie w ten sposób. Zatem rozmawiałam o godzinie 23, rozmawiałam w święto, rozmawiałam w niedzielę, ba nawet pracowałam w niedzielę, ponieważ klientom było tak wygodniej. Dochodziło do takiej sytuacji, gdy to ja nie miałam przez cały dzień chwili na odpoczynek, ponieważ nieustannie zajęta byłam jakimiś sprawami i uwierzcie mi, że czasami moja doba skracała się do 4 godzin snu, odejmując wszystkie pozostałe godziny na pracę. Byłam potwornie zmęczona i zastanawiałam się, w jaki sposób, gdzie popełniłam błąd, w jaki sposób mogłabym zaradzić tej sytuacji, bo przecież robiłam to wszystko w dobrej wierze, starając się pomóc ludziom. Właśnie przyświecał mi ten cel, chcę pomóc, chcę dobrze wykonać swoją pracę. Tu chodziło nie tylko o sporządzenie dobrej ugody, o to, żeby tych ludzi do czegoś przekonać, ale chcę z nimi po prostu przejść przez ten proces, chcę im pomagać, w związku z tym powinnam być cały czas gotowa do tego, żeby ich wysłuchać. W pewnym momencie przychodzi kres takiej pracy. Można tak pracować miesiąc, rok, 2 lata, ale w którymś momencie człowiek czuje się zmęczony, bądź też pojawiają się obowiązki, zobowiązania, które mimo wszystko są ważniejsze niż propozycja proszę dzwońcie, kiedy tylko przyjdzie wam ochota. I wiecie, co wtedy się wydarzyło? Otóż bardzo niewielka grupa ludzi zrozumiała, że ja też mam prywatne życie i swoje własne sprawy. Niestety większość klientów wyraziła pretensje. No jak to? No przecież na tym moja praca polega, że mam z nimi rozmawiać na okrągło, że mam być takim aniołem stróżem, który 24 godziny na dobę i 7 dni w tygodniu czuwa nad poczuciem bezpieczeństwa tego psychicznego i zajmuje się ich sprawami. Dochodziło nawet do tego, że dostosowywałam swój odpoczynek i swoje plany prywatne do innych ludzi, bo zobowiązałam się do pracy. Bardzo ciężko było postawić tę granicę w sytuacji, gdy już dało się pozwolenie, gdy zamanifestowałam, że jestem dla wszystkich.
Czułam się z tym ogromnie niekomfortowo, ale pojawiło się u mnie zjawisko, o którym mówiłam wczoraj, potężne poczucie winy. No bo przecież jak mam pomagać tym ludziom, skoro teraz ich od siebie odepchnę i powiem, nie, słuchajcie, w niedzielę do mnie nie dzwońcie. To było trudne doświadczenie, ale zdałam sobie również sprawę, że istniał ogromny deficyt w zakresie miłości własnej, która powinna być rozumiana jako pewnego rodzaju asertywność polegająca na tym, że udostępniamy siebie innym tylko do pewnego zakresu. Nie chodzi o sztywne wyznaczanie godzin, no bo czasami trudno jest wskazać, że przyjmuję od do, w zależności od tego, czym się zajmujemy. Ale wskazanie pewnych reguł i pewnych zasad, które będą zbyt sztywne, czyni nas osobami nieprzystępnymi i też nie budzi satysfakcji. Nie przyniosłoby mi ulgi, gdybym powiedziała, słuchajcie, możecie do mnie dzwonić tylko do godziny 20 i tylko powiedzmy sobie do piątku, sobotę, niedzielę mam wyłączoną. W sytuacji, gdy jak najbardziej w sobotę zdarzało mi się pracować, w niedzielę również. Chodzi raczej o stawienie takich granic, w których to my wyznaczamy pewną przestrzeń, ona jest dynamiczna i płynna i bardziej chodzi o pewną zasadę, aby nie dawać siebie w całości. Dam inny przykład. Osoby, które w całości poświęcają się na przykład członkom rodziny, albo swoim przełożonym, albo swoim partnerom. Nawiążę do tego, o czym mówiłam wczoraj. Rodzice, którzy bardzo dużo wymagają od swoich dzieci, nawet gdy są one dorosłe i gdy mają swoje własne rodziny. Oczekują, że pomimo tych wszystkich obowiązków i podjęcia własnego życia, syn lub córka w dalszym ciągu będą właściwie spełniać dokładnie tę samą rolę, którą pełnili przed zawarciem małżeństwa czy przed związaniem się z inną osobą. Broń Boże, nie neguję kontaktu z rodzicami i nie twierdzę, że jest czymś negatywnym nie utrzymywać z nimi relacji albo je bardzo ograniczyć. Nie, nie o to chodzi. Możemy się spotkać z rodzicami nawet codziennie. Lecz rzecz w tym, aby co jakiś czas przypominać sobie, że nikt z nas nie żyje po to, aby w 100% oddawać się i służyć drugiej osobie. Jeżeli się oczywiście na to godzimy i czynimy ze swojego życia pewnego rodzaju poświęcenie, to jak najbardziej. Lecz nikt nie może nas do tego zmusić. Nikt nie może od nas tego wymagać. Jeżeli jest to nasza własna decyzja, czyli gdybym postanowiła, tak, w całości poświęcam się pracy dla ludzi i od tego momentu całe moje życie będzie temu podporządkowane, w porządku. Aczkolwiek odrobina miłości własnej, która będzie polegała chociażby na tym, że zostawię sobie maleńki margines na odpoczynek, też jest bardzo ważna. To jest ogromnie ważne, aby pamiętać o sobie. Odpoczynek, odpowiednie spędzanie wolnego czasu z rodziną, w ogóle relacje z rodziną, tego nie może zabraknąć. To jest bardzo ważne. I na tym polega miłość własna, aby pamiętać, że nigdy nie oddajemy się ludziom w całości.
W bardzo wielu sytuacjach, które doprowadzały do konfliktów, bardzo potężnych konfliktów, przyczyną było właśnie to, że zabrakło stawiania tych granic. Czyli słyszałam opowieść następującą. Pani poświęcała się swojej rodzinie. Bogusiu, śpij ładnie. Sąsiad za oknem śpiewa i Megi na to reaguje. Cicho, śpij. Otóż pani poświęcała się rodzinie, prała, gotowała, sprzątała, miała czworo dzieci, opiekowała się dziećmi, opiekowała się psem, opiekowała się domem, bardzo dbała o swojego męża. Nie miała żadnych rozrywek, dlatego że wszystkie te obowiązki rodzinne plus ogród zabierały jej bardzo dużo czasu. Oprócz tego poświęcała się opiece jeszcze nad jakąś chorą ciotką. Każdy z rodziny wiedział, że może się do niej zwrócić o pomoc i ona nigdy nie odmówi. Jest, jak to się mówi, na każde zawołanie, na każdy dzwonek, na każdy sygnał. W każdym momencie można było do niej zadzwonić i ona rzucała wszystko, oczywiście po spełnieniu tych podstawowych obowiązków. I jechała bez względu na to, czy była chora, czy była zmęczona, czy była głodna, po prostu jechała. Rodzina tego od niej również wymagała. Wszyscy byli przyzwyczajeni. No, że przecież Lidka jest taka wszędzie dostępna. Za każdym razem masz problem, dzwoń do Lidki. Aż pewnego razu Lidka zachorowała. Zachorowała nagle i nieoczekiwanie i wylądowała w szpitalu. I problem, Bogusiu, pan musi sobie trochę pośpiewać. Wiem, że tobie to nie pasuje, ale musimy to jakoś przeżyć. Tak? Lidka zachorowała, trafiła do szpitala i powiem więcej, postąpiła na tyle niefajnie, że nikogo o tym nie uprzedziła, ponieważ miała zawał. No trudno, mając zawał, wziąć za telefon i zawiadomić wszystkie te osoby, wobec których wcześniej się zobowiązała, że przyjedzie, posprząta, ugotuje, zrobi zakupy, żeby teraz nagle do nich wszystkich zadzwonić i powiedzieć, że jej nie będzie. Więc wyobraźcie sobie, że część z tych osób, pomimo że dowiedzieli się, że Lidka jest w szpitalu, wyraziło swoją pretensję, żal, niechęć, generalnie bardzo negatywne emocje, no bo przecież obiecała i przecież pokrzyżowała im plany. Zatem Lidka zetknęła się ze zjawiskiem, z którym i ja się zetknęłam, gdy moi klienci wyrazili pretensje, no jak to, dzwonię o 1:00 w nocy, przecież pani pozwoliła, że zawsze można zadzwonić i teraz nagle pani mówi, że jest zmęczona i że pani śpi. Ale moja sprawa jest wyjątkowa. Cicho. Cicho. Nasz artysta się niestety mocno rozśpiewał. Megi, bądź wyrozumiała. Nie wiem, czy wy to słyszycie, ale dosyć głośno i barwnie śpiewa. No nic, Megi musi to przetrzymać, a ja za chwilę dokończę, o czym mówię.
W każdym razie pani Witka wyszła ze szpitala i jeszcze szybciej wróciła do swoich obowiązków, w związku z tym pojawił się drugi zawał. Nie wiem, czy przeżyła trzeci, czy kolejne, ponieważ straciłam z nią kontakt, natomiast trafiła do mediacji razem z mężem, który wyraził pogląd, że z osobą tak nieprzewidywalną nie w sposób wytrzymać. Wydaje się to nieprawdopodobne? Uwierzcie mi, że podczas mediacji można usłyszeć naprawdę nieprawdopodobne historie. Takie, które w głowie się nie mieszczą, ponieważ wydaje nam się, że są granice ludzkiej przyzwoitości. I podkreślam stanowczo, do mediacji nie przychodzą osoby z patologicznych rodzin, a w każdym razie nie tylko i wyłącznie. Nie przychodzą sami wariaci i sami dewianci, to przychodzą ludzie, których spotykamy na co dzień, tacy, do których chodzimy się leczyć i którzy uczą nasze dzieci i którzy pracują w fabrykach. Tacy ludzie jak my, którzy wszędzie i dookoła prezentują się jako osoby odpowiedzialne, szczere, dobre, uczciwe i empatyczne i które są niezwykle zdziwione, gdy zarzuca im się wykorzystywanie jakiejś osoby. No przecież osoba ta dała przyzwolenie, przecież ona tego sama chciała, przecież ją to dowartościowywało, że przyjeżdżała do nas i siedziała z naszymi dziećmi, podczas gdy my jechaliśmy na piąty urlop. Nikomu z tych osób nie przyszło do głowy, że Witka może chcieć odpocząć. Nikomu z tych osób nie przyszło do głowy, że ja też mam dzieci i mogę nie chcieć o godzinie 1:00 w nocy rozmawiać z kimś na tematy zawodowe, pomimo że dałam przyzwolenie, że można zadzwonić i że należy ważyć tę sytuację, ponieważ stan duchowy kogoś, kto nie może zasnąć, bo martwi się swoim problemem, niekoniecznie jest aż tak ważną sprawą, żeby przerywać mój odpoczynek. Tacy ludzie jak my, w momencie, gdy zajęci są swoimi własnymi sprawami i mają przyzwolenie osoby, która ma zbyt niskie poczucie miłości własnej, będą zdziwione, wręcz oburzone tym, że w pewnym momencie stawiamy im granice. A niestety te granice stawia się wówczas, gdy zaangażowanie jest już tak duże, że po prostu wyłączamy się. Dajemy z siebie 100%, 110, 150, no w którymś momencie już więcej nie da rady, nie da się wrzucić siódmego biegu. I wtedy pojawia się pretensja ze strony tych, których obsługiwaliśmy. Megi chce jednak wyjść. Momencik. Proszę bardzo. Nie wytrzymała występu artysty. Tak, tak, Bolusiu, poszła do siebie, nie wytrzymała występu artysty. No cóż, nie każdy jest wyrozumiały. Zatem stawianie tych granic pojawia się zwykle po pewnym czasie i wszyscy są przyzwyczajeni, że no przecież zawsze to było możliwe, przecież zawsze można się było do niej zwrócić o pomoc. Co więcej, zetknęłam się nawet z taką sytuacją, gdy ktoś miał pretensje do zmarłego, że ten umarł, zanim załatwił wszystkie sprawy dla danej osoby.
I stąd mój temat o miłości własnej. Tak jak ja przekonałam się i tak jak wiele osób musiało przekonać się, że postawienie tych granic jest szalenie ważne i nie wynika z egoizmu, nie wynika ze złego nastawienia i postawienia siebie na pierwszym miejscu i to jest złe. Dlatego, że dbać o innych jest rzeczą piękną i bardzo wielu z nas cieszy. Myślę, że większość z nas lubi dawać od siebie, lubi pomagać bezinteresownie. Mamy tak wielu wolontariuszy, którzy szczerze poświęcają swój czas wolny, czyli to dobro, którego mają najmniej, żeby oddawać się innym. Lecz jeszcze raz podkreślam, te przypadki, które wyniosłam z własnego życiowego i zawodowego życia. Te wszystkie doświadczenia, które pokazały mi, że nie można oddawać się na 100% nikomu ani niczemu. Nie można nawet tak do końca na 100% oddawać się własnym dzieciom. Owszem, gdy są maleńkie, poświęcamy im 100% czasu, bo nie są w stanie o siebie dobrze zadbać, ale z biegiem czasu ta granica powinna się przesuwać na naszą korzyść. Czyli pozwalajmy dzieciom, żeby się usamodzielniały po to, aby zyskać czas dla siebie. Pozwalajmy rodzicom, partnerom, z którymi się rozstajemy, aby, o ile to tylko jest możliwe, mieli kontakt z dzieckiem, dzięki temu my mamy trochę czasu dla siebie. Angażujmy dodatkowo osoby z rodziny, jeżeli tego sobie życzą i nie musimy uzurpować sobie takiej pewnej władzy i pełnej kontroli nad wszystkim, panować nad wszystkim, nawet nad tym, co dzieje się poza polem naszego widzenia. Zostawiajmy trochę miejsca dla siebie, nie tylko na odpoczynek, nie tylko na rozrywkę, nie tylko na to, żeby poświęcić czas temu, czego lubimy i co nas cieszy, ale przede wszystkim po to, aby nie znaleźć się w takiej sytuacji, w jakiej ja się znalazłam albo ta pani Lidka. Dlatego, że ludzie nie zdają sobie bardzo często z tego sprawy. To nie jest ich zła wola. Po prostu, jeżeli nie postawimy granic, jeżeli nie nauczymy kogoś, że jesteśmy dla tego kogoś przez cały czas, ale to nie oznacza całej doby i całego tygodnia, 7 dni w tygodniu i 24 godziny na dobę, to później stawienie takich granic będzie bardzo trudne, a zgłoszenie pretensji po 15, 25 latach jest niezrozumiałe i prowadzi do poważnego konfliktu. Kochajmy siebie i szanujmy siebie, dlatego że dzięki temu rozumiemy, jak szanować i kochać innych. A dzięki temu, że postawiłam tę granicę i nauczyłam się mówić dość. Dzisiaj jestem dostępna tylko do godziny 20. Jutro można do mnie dzwonić nawet całą dobę, a pojutrze w ogóle nie, bo mam swoje zajęcia. W sytuacji, gdy postawiłam tę granicę, zauważyłam, że łatwiej jest mi zrozumieć, gdy granicę stawia ktoś inny i łatwiej jest mi odróżnić, gdy ktoś jest agresywnie asertywny, czyli przede wszystkim skupiony jest na własnych potrzebach i wobec takiej osoby trzeba być bardzo stanowczym, A gdy ktoś sam nie potrafi postawić tych granic, trzeba mu w tym pomóc. Miłość własna nie jest samolubstwem. Miłość własna jest szacunkiem do siebie, stwarzaniem sobie autonomicznej przestrzeni, która jest konieczna i dzięki temu powoduje, że podnosi się nasze poczucie własnej wartości. A skoro tak się dzieje, skoro w nas się to zmienia, skoro ja zaczynam siebie bardziej szanować, dzięki temu zaczynam się bardziej kochać, zaczynam się bardziej akceptować, doceniam to, że ja potrzebuję czas nawet po to, żeby patrzeć się tępo w sufit. Przecież samo ocenianie, no co ty robisz w tym wolnym czasie, no nic, nie masz nic do roboty, to mogłabyś pomóc. Mogłabym, ale nie chcę tego zrobić, bo to jest mój czas wolny i to ja mogę zdecydować i mam prawo zdecydować, jak ten czas wolny będę spędzać. Czy będę dłubać palcem w nosie, czy będę go spędzać na spełnianiu się w jakichś kreatywnych czynnościach. Ode mnie to ma zależeć, a nie od kogoś, kto będzie decydował za mnie. A zwróćcie uwagę, że jest takie nastawienie, aby komuś powiedzieć, kto siebie nie szanuje w tym zakresie i kto siebie oddaje w całości w 100%, no przecież wszystkim pomagasz. A co ty robisz w wolnym czasie? No nie masz dzieci, nie masz ogródka, no to dla ciebie to jest czysta przyjemność, żeby pójść i komuś posprzątać mieszkanie. Więc nie decydujmy za innych, a przede wszystkim pamiętajmy, aby zadbać o siebie. Nie oczekujmy, że wszyscy dookoła domyślą się, że trzeba o nas zadbać, bo owszem, są takie anioły, które to widzą, które mówią: odpocznij, zrobię ci kanapkę, to ja coś dla ciebie zrobię, to ja dla ciebie popracuję, to ja ci gdzieś zawiozę, to ja za ciebie pojadę i tam posprzątam. Są wokół nas takie anioły i trzeba to doceniać i o tym, jak przyjmować od kogoś pomoc i że to też jest sztuka, będę mówiła w kolejnych programach. Ale dzisiaj powtarzam po raz kolejny. Miłość własna to miłość i szacunek do samego, do samej siebie. Jeśli szanujesz i kochasz siebie, umiesz wyznaczać granice, umiesz wyznaczyć sobie autonomiczną przestrzeń, swój własny świat, który może naprawdę składać się tylko i wyłącznie z patrzenia w sufit, jeżeli to cię cieszy. Jeżeli wszystko to potrafisz, to jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki przyciągniesz do siebie ludzi, którzy też to potrafią i też to uszanują. I nagle zamiast ciągle narzekających i wymagających wszystkiego i nie wiadomo czego i jojczących nieustannie ludzi, zobaczysz wokół siebie osoby, które pozwolą ci pomilczeć, które będą chciały po prostu z tobą przebywać, a w odpowiednim momencie wyczują, że chcesz być sam, sama. Jak również zasygnalizują tobie, że potrzebują samotności i wytchnienia, no bo przecież nie w sposób być z kimś 24 godziny na dobę, nawet jeżeli się go uwielbia, o ile to nie jest miesiąc miodowy.
Zatem pamiętaj, miłość własna to nie samolubstwo, to nie egoizm, to nie wymysły dzisiejszej cywilizacji, żeby jak najwięcej dla siebie zagarnąć. To szacunek do siebie i do innych, który się w ten sposób przejawia. Także życzę wszystkim, żeby jak najbardziej kochali siebie, bo wtedy będzie ich kochał cały świat. I zobaczycie, jak bardzo jakość życia się zmieni. Ja swoich klientów tego nauczyłam. Musiałam zderzyć się z tą pretensją i cóż, no przetrzymać tę falę tsunami, gdy ktoś zgłaszał pretensje, że nie może teraz do mnie dzwonić o każdej porze dnia i nocy. Zrobiłam to, gdy jeden z klientów, który bardzo płakał, że nie ma pieniędzy i że ledwo ciągnie i że jest mu bardzo ciężko funkcjonować, zapytał mnie, czy zechciałabym zmniejszyć mu wynagrodzenie, a w kolejnym kroku zapytał, czy chciałabym poczekać 3 miesiące na wynagrodzenie. No oczywiście zgodziłam się, no przecież byłam bardzo empatyczna i nie kochałam siebie jeszcze wtedy do końca. Ten sam klient 2 tygodnie później przysłał mi życzenia z Wysp Karaibskich. Życzenia z wakacji. Życzył mi spędzenia dobrego czasu. I wtedy zdałam sobie sprawę, że byłam bardzo empatyczna w stosunku do niego, ale nie w stosunku do siebie. To nie jest błąd, żeby powiedzieć komuś w porządku, nie płać, skoro cię nie stać. Ale o tym też będę mówiła w kolejnych programach. Szacunek do siebie nie oznacza, że pracujesz ciągle za darmo i że rozdajesz siebie na prawo i lewo. Szacunek do siebie i miłość własna polega na tym, że szanujesz siebie jak największy skarb, jak osobę, którą chciałbyś widzieć na tym miejscu. Czy pozwoliłbyś swojemu dziecku, które kochasz nad życie, swojemu małemu dziecku, żeby teraz poszło na 12 godzin do ciężkiej pracy fizycznej, gdzie nikt nawet nie poda mu szklanki wody? Popatrz na siebie z takiej perspektywy. Czy chciałbyś widzieć najbliższą ci osobę, która z jednej pracy biegnie do drugiej i nikt nawet nie zainteresuje się, czy coś jadła w ciągu dnia? Czy chciałbyś zobaczyć najbliższą dla siebie osobę w takiej roli? A dlaczego siebie nie widzisz w takiej właśnie roli? Dlaczego nie pożałujesz samego, samej siebie, że tak właśnie żyjesz na co dzień? Miłość własna polega na tym, że zarówno uczysz się przyjmować od innych pomoc, od tych aniołów, które to dostrzegają, że jest ci to potrzebne, jak również polega na tym, że sam, sama to dostrzegasz. Robisz przerwę w pracy, mówisz, muszę zjeść, muszę odpocząć, muszę iść spać. Mówisz komuś, nie stać cię na zapłacenie wynagrodzenia, dobrze, ale zapłać chociaż symboliczną złotówkę. Bo w tej sytuacji czujesz, że uszanowałeś, uszanowałaś swoją własną pracę i swój własny wysiłek. Co więcej, ten ktoś, kogo nie było stać na zapłacenie pełnego wynagrodzenia, wysilił się bodaj na tę złotówkę. Ale dla tego człowieka to też był wysiłek, zatem i on uszanuje twoją pracę i zrozumie, że nie rozdajesz się za darmo i nie rozdrabniasz się na drobne. Ludzie reagują na drobne szczegóły. Oni nie domyślają się, jaka jest twoja intencja. Nie wiedzą, czy jesteś człowiekiem super dobrym i filantropem, który rozdaje swój majątek, świętym w aureoli. Ludziom trzeba to pokazać i wyjaśnić, ale najlepiej pokazać to właśnie szanując siebie i kochając siebie. Zatem powtarzam po raz kolejny i już ostatni podczas tego programu. Kochaj siebie i szanuj siebie. I pamiętaj, że szacunek to nie rozdawanie siebie na prawo i lewo. I każdemu, kto tylko poprosi, zapragnie. Miłość własna nie polega na tym, że żądasz od innych i twardo wyznaczasz granice, stawiając bardzo wysokie wymagania wszystkim dookoła, którzy się muszą temu podporządkować, lecz miłość własna to poszanowanie własnej autonomii, własnej prywatności, własnej przestrzeni, stawianie granic, ale zarazem szanowanie i dostrzeganie granic u innych. Miłość własna to piękna rzecz, jak każda miłość. Zatem zacznij od tego, że pokochasz siebie. Przekonasz się, że jesteś świetną osobą, z którą warto być, o którą warto zadbać, żeby była z tobą jak najdłużej i w jak najlepszych stosunkach. A wtedy przekonasz się, jak szybko zauważą to inni, pomimo że nie powiedziałaś, nie powiedziałeś ani słowa. Oni to zobaczą w ułamku sekundy, bo wyczują właśnie tę miłość, która ma ciepłą energię i przyciąga. Uwierz mi, że to działa. Wielokrotnie byłam świadkiem takiej sytuacji. Zatem kochaj siebie, szanuj siebie. I jeśli podobał Ci się ten program, zostaw łapkę w górę. Jeżeli zechcesz, podziel się tym nagraniem ze swoimi znajomymi. Może zostaw komentarz, chętnie się z nim zapoznam i odpowiem. A jeżeli zechcesz również zostać moim subskrybentem, będzie mi bardzo miło. Zapraszam na kolejne spotkanie za tydzień o godzinie 19 w niedzielę i do słuchania podcastów, które już opublikowałam oraz tych, które będę publikować. Do zobaczenia.